Moi drodzy, druga część filmiku, jeżeli ktoś trafił na tą część jako na pierwszą, to zapraszam do pierwszej części filmiku, gdzie mamy omówioną pierwszą opcję i początek tej, prawie że połowę tej drugiej opcji, czyli tej księżniczki, która Wam tutaj, Królewny Śnieżki. Królewna Śnieżka, która Wam tutaj wyszła, jest zapoczątkowana w części numer 1. Moi drodzy, tak jak Wam powiedziałam, tutaj generalnie niektórzy z Was mogą poznać osobę w stylu takiej właśnie księżniczki, Królewny Śnieżki. Generalnie to jest do panów, natomiast panie mogą tak naprawdę również poznać tu takiegoś mężczyznę, który zobaczy w nich te cechy i które będą dla niego niezwykle imponujące. Tak jak powiedziałam, warto pokazywać tę naszą kobiecość, tą naszą delikatność i różnorodność od płci męskiej, dlatego że kobieta to jest zawsze kobieta, a mężczyzna to jest zawsze mężczyzna. I mimo iż niestety takie wzorce w naszych czasach mamy tej kobiecości, no troszkę to zanika, tak? Troszkę to się modyfikuje, troszkę to się zmienia. Natomiast tradycyjnie zawsze kobieta jest delikatna, empatyczna. Ja nie mówię, że jest to osoba, która, że tak powiem, postawią ją i stoi, że nie ma swojego zdania. Nie, nie o to chodzi. Ale chodzi właśnie o takie cechy, które tutaj pokazały nam się przy tej księżniczce i tak naprawdę warto je pokazywać, warto je przede wszystkim pokazać światu i być może w najbliższym czasie te Twoje cechy Ci się po prostu przydadzą, albo sytuacja będzie wymagała tego, żeby po prostu ich użyć, tak? Moi drodzy, generalnie być może przez Waszą delikatność, empatię i pomoc jesteście w stanie na przykład kogoś wesprzeć w najbliższym czasie, albo wykazać się dużą empatią do osoby potrzebującej. Tutaj naprawdę będą bardzo różne powody tego, dlaczego te Wasze konkretne kobiece cechy po prostu powinny być pokazane, tak, albo wyjdą na wierzch. Będą konkretne historie, konkretne zachowania, konkretne jak gdyby możliwości i przyczyny tego, dlaczego ta karta Wam tutaj wyszła. Natomiast zdecydowanie to będzie Wasz atut, tak, Wasz as w rękawie, ta delikatność, empatia, ta taka, powiedziałabym, nawet schludność kobieca, tak? Po prostu kobiecość. Każda z Was to inaczej zrozumie, ale tutaj bardzo jest postawione w tej karcie na delikatność, na taką sensualność, na no tak naprawdę na bycie dumnym z tego, że jest się kobietą i jak gdyby trzymanie sztywno pleców, tak, jak to się mówi. Więc moi drodzy, Wy macie taką odpowiedź. Jeszcze raz powiem, że duża część omówionej grupy numer 2 jest w filmiku numer 1. Tutaj tylko sobie dopowiedzieliśmy tak zwane słowo końcowe. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do trójki, czyli ten pomponik biały, tak?
A tu macie, moi drodzy, z kolei Kopciuszka. Macie tutaj postać Kopciuszka, każdy zapewne zna tę bajkę, więc tak naprawdę już jak gdyby ogół tej karty jest Wam znany. Natomiast co ja tutaj widzę? Przede wszystkim to, że niektóre z Was kobiety, bądź mężczyźni też, bo też takie sytuacje mają miejsce, powinny wyjść z roli ofiary albo z roli osoby, która jest przegrana na starcie. Bo tak jak mówię, niektóre z Was mogły być po bardzo ciężkich przeżyciach, po rozstaniach, po zdradach, po rozwodach, tak? Mogłyście być odrzucone, mogłyście być zdradzone, zostawione, mogło się coś nie udać, tak? I tak naprawdę w tej roli Kopciuszka możecie czuć się ofiarami, czyli osobami gorszymi, osobami bez braku pewności siebie, takimi, które tak naprawdę straciły wiarę w siebie przez to, co się kiedyś w życiu stało, tak? Natomiast też jest powiedziane, żeby tak naprawdę nie robić z siebie takiej osoby, tak jak powiedziałam, na starcie przegranej, tak? Że mi się nie uda, innym się udaje, ale mi nie, ja do tego nie dojdę, ja nie umiem, ja nie znam. Moi drodzy, sami się podkopujecie na starcie, tak? Czyli sabotaż gotowy. Ja tutaj widzę, że powinnyście wyjść z roli ofiary przede wszystkim i tak naprawdę pokazać samym sobie, bo tutaj chodzi o Was same, tak? Swoją moc, o to, że potraficie, o to, że jesteście wartościowe, o to, że tak naprawdę też macie co temu światu przekazać, przedstawić i tak naprawdę zaoferować. I moi drodzy, generalnie wyjść też z takiego poczucia skromności zbytniej, tak? Bo niekiedy kobieta jest zbytnio skromna i przez to tak naprawdę wszyscy wokół niej ją zjadają na śniadanie. Wiecie, o co chodzi. Ja nie mówię, że kobieta ma być pożeraczem i ma być drapieżnikiem, ale też, wiecie, no w życiu trzeba o swoje zawalczyć i jeżeli będziemy stały takie skromne, takie piękne, takie cichutkie, no to dużo okazji nam przejdzie koło nosa, tak? Owszem, bądźmy piękne, skromne, cichutkie, ale też umiejmy o siebie zawalczyć. O to w tej karcie chodzi, moi drodzy. Zobaczcie, jaką ta karta ma cyfrę. Ona ma cyfrę numer 1, czyli stań się numerem 1 dla siebie samej w swoim własnym życiu, tak? A później ludzie to docenią. Później w drugiej kolejności ludzie to też dostrzegą, że jesteś numer 1. Na razie ty musisz zobaczyć, że jesteś numer 1. Musisz spojrzeć w lustro i zobaczyć, że naprawdę tutaj Jesteś wyjątkowa, jesteś wrażliwa i jesteś tak naprawdę wartościową osobą. Tutaj widzę u niektórych osób naprawdę małe poczucie wartości, bardzo niskie poczucie własnej wartości i przede wszystkim takie poczucie skrzywdzenia przez los bądź bycia ofiarą. No, tak jak mówię, tutaj mogą być osoby po dużych traumach, tak? Emocjonalnych, fizycznych, psychicznych, z dzieciństwa być może. I to zostało, tak? To zostało i przerodziło się w to taką nadmierną skromność, ale ta skromność bardziej wynika z lęku i z przede wszystkim obawy i braku odwagi, żeby zadziałać, żeby się pokazać, żeby tak naprawdę wypłynąć. Tutaj możecie naprawdę bardzo, ale to bardzo nie wierzyć w swoje siły i przez to dużo tracicie w życiu, tak? Bo do kogo idą okazje, do kogo idą wszelkie bonusy i gratyfikacje? Do osób, które potrafią z tego korzystać. Nie mówię, że masz być po prostu perfidny i po trupach do celu, bo to nie o to chodzi. Chodzi, żeby tak naprawdę zaznaczyć swoją rolę w życiu i żeby przede wszystkim zawalczyć o to, co tobie też się należy. Nie tylko wszystkim wokół, ale i tobie się coś od życia należy. Tutaj jest duża praca z poczuciem własnej wartości i z odwagą też taką do życia, tak? Stawieniem się pełną piersią do życia i przede wszystkim zawalczenie o to, co być może jest waszym marzeniem, waszym celem, ale nigdy nawet nie śmiałyście bądź nie śmialiście, żeby w ogóle pomyśleć, że to może być zrealizowane. Więc moi drodzy, no tutaj powiedziałabym, wyjdźcie już z tej roli kopciuszka i przemieńcie się, przetransformujcie tak jak ten kopciuszek na sam koniec bajki, tak? Bo to jest właśnie to, o co tutaj chodzi. Wy musicie przejść przemianę, wy musicie przejść transformację i wy musicie tak naprawdę pokazać głównie sobie, że potraficie i że jesteście czegoś warte i że jesteście pewne swojej siły, tak? To oczywiście może potrwać, bo transformacja nie jest na pstryknięcie palcem, ale warto chociaż zacząć, tak? Każdy dzień jak gdyby w poczuciu, że chcesz transformować i chcesz coś zmienić, już jest tym jednym dniem bliżej do tego, że osiągniesz ten cel. Więc moi drodzy, tutaj naprawdę powiedziałabym, że no, trzeba zawalczyć o siebie, trzeba wyjść z roli ofiary, trzeba uwierzyć w siebie, trzeba zaznaczyć siebie w życiu, tak? Trzeba pokazać temu otoczeniu i temu środowisku, być może w którym jesteś, że masz poczucie wartości, że wiesz, na co cię stać, że nie będzie tak, że ktoś cię tu postawi i będziesz stał, stała, tak? W zależności ile masz lat, bo możesz być młodą osobą, ale możesz być też osobą starszą, która tak naprawdę też jest w takim teraz momencie życia, że takie sytuacje mają miejsce. Więc moi drodzy, Wam wyszedł Kopciuszek. Znając tę bajkę, też jesteście w stanie jak gdyby przeanalizować, co do Was pasuje właśnie z tej roli, z tej postaci, bo bajka jest powszechnie znana, tak? Więc tak naprawdę tutaj chodzi o te rozbłyśnięcie, o to zamienienie się, tak jak Kopciuszek zamienił się po tym balu po prostu w piękną księżniczkę, która została doceniona, tak?
Więc moi drodzy, to są wszystkie trzy grupy, które ominęliśmy. Jakie ominęliśmy? Co ja mówię w ogóle? Przepraszam. Jednak Merkury działa. Moi drodzy, omówiliśmy. Oczywiście, że omówiliśmy. Jeżeli ktoś nie oglądał pierwszej części filmiku, to zapraszam. To jest część numer 2. W pierwszej części jest omówiona cała grupa numer 1 plus połowa grupy numer 2. Więc tak to się prezentuje, moi drodzy. Pozdrawiam Was oczywiście jak zawsze bardzo serdecznie. Oliana.